That's crazy! That's crazy!
Niniejszym wątkiem jest nic innego jak ostatnie wydarzenia na Hawajach. Posłuchajcie sami. Ocaleni z pożaru na Maui twierdzą, że nie otrzymali żadnego ostrzeżenia, a płomienie pojawiły się tak szybko, że ucieczka była trudna. Wszystko nagle stanęło w płomieniach, a wielu znalazło schronienie w oceanie na wiele godzin, podczas gdy ich domy spłonęły doszczętnie, tworząc sam ślad pylistego popiołu, który widzieliśmy w ostatnich latach.
Jak dotąd szacuje się, że zginęło prawie 1000 osób. Mieszkańcy obawiają się, że również w tą liczbę wliczają się setki dzieci, które były w domu z powodu odwołania zajęć szkolnych tego dnia. Kilka osób donosi, że rząd nie tylko robi niewiele, aby pomóc, ale blokuje lokalne wysiłki, aby to zrobić, i nie zezwala na lokalne darowizny, a także blokuje leki ratujące życie, ponieważ nie są one zatwierdzone przez władze federalne. Odmawiają ludziom dostępu do zaopatrzenia, po prostu zaopatrzenia potrzebnego do życia. Rząd wstrzymuje każdą z naszych darowizn, ponieważ nie jesteśmy częścią FEMA i Czerwonego Krzyża. Więc nic z tego nie kwalifikuje się do rozdania. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Mieszkańcy Maui są na razie zdani na siebie i abstrahując od biurokratycznej porażki rządu federalnego, mają dobry powód, by być podejrzliwymi. Tak jak to, co widzieliśmy 5 lat temu w Paradise w Kalifornii, nie było nic normalnego w tych pożarach. W ciągu jednego dnia od spalenia to było jak wybuch bomby. Kiedy zobaczysz pełny zakres zniszczeń, będzie to dla ciebie szokiem. Wygląda to, jakby bomba i ogień wybuchły, jeśli mogę, a wszystkie te budynki praktycznie będą musiały zostać odbudowane. To będzie nowa Lahaina. Lokalni mieszkańcy donoszą o jasnych błyskach światła, z których jeden został uchwycony przez domową kamerę bezpieczeństwa, która wydaje się, że zarejestrowała początek pożaru w Olindzie. Wiele osób twierdzi, że była to ukierunkowana broń energetyczna. Wiemy, że większość głównych rządów już je posiada. Podczas pożarów w Kalifornii internetowe mapy pogodowe zarejestrowały coś, co wygląda jak laser uderzający z góry w obszar tuż przed tym, jak stanął w płomieniach. W swoich badaniach Dennis Mills odkrył, że zapalający aluminiowy i barowy nanopył z chemtrails najprawdopodobniej napędza gwałtowność dzisiejszych tzw. Superdzikich pożarów. A dzień przed wybuchem pożarów na Maui miejscowi zgłaszali ciężkie zachmurzenie spowodowane chemtrails, którego nigdy wcześniej na taką skalę nie widzieli. Warto również zauważyć, że szef policji Maui był dowódcą incydentu podczas masowej strzelaniny w Las Vegas w 2017 roku. Lahaina jest uważana za historyczną i świętą krainę. Była stolicą Królestwa Hawajów, zanim została przejęta przez Stany Zjednoczone. Od tego czasu jest okupowana przez rdzennych Hawajczyków, którzy zdecydowanie sprzeciwiają się zewnętrznym mieszkańcom kontynentu, którzy wykupują ziemię bez szacunku dla lokalnej kultury. Nie tylko BlackRock i Vanguard, ale także miliarderzy tacy jak Mark Zuckerberg, który posiada więcej ziemi na Hawajach niż rząd Hawajów.
I Oprah Winfrey, która kupiła ponad 1000 akrów ziemi na Hawajach, w tym nowe 870 akrów na Maui, które właśnie kupiła tej wiosny. W 2018 roku pożary w Paradise wybuchły dokładnie tam, gdzie Organizacja Narodów Zjednoczonych planuje w jakiś sposób uczynić je niedostępnymi dla ludzi. W tym samym roku opublikowano raport na temat zapobiegania pożarom, który koncentrował się dokładnie na tych samych obszarach na Maui, gdzie właśnie wybuchły pożary. Gubernator Hawajów Josh Green przedkładał agendę Wielkiego Resetu Światowego Forum Ekonomicznego nad interesy Hawajów. Na kilka tygodni przed pożarem ogłosił nadzwyczajną proklamację w sprawie mieszkalnictwa, która eliminuje tradycyjną Komisję Zagospodarowania Przestrzennego, pozwalając rządowi na większą swobodę w budowaniu według własnego uznania, na przykład budowanie 15-minutowych miast inteligentnych zarządzanych przez sztuczną inteligencję, tak jak planują to zrobić na Hawajach od lat. W pewnym momencie przekażę znaczną darowiznę po tym, jak cały ten dym i popioły opadną i ustalimy, jak będzie wyglądać odbudowa. To będzie długi i trudny proces. Zobaczymy tu wiele historii typu Feniks, które powstaną z popiołów. Zanim przyjrzymy się jeszcze dokładniej całej otoczce tego, co się tam wydarzyło, myślę, że warto podkreślić, iż DEV, czyli skrót od Direct Energy Weapon, czyli po polsku broń ukierunkowanej energii, to nie jest żaden wymysł czy teoria. I o ile zdjęcia, które szturmem ogarnęły media społecznościowe pokazujące tą technologię w użytku, zostały przeze mnie wyjaśnione w ostatnim odcinku jako zupełnie coś innego, to absolutnie nie oznacza to, że twierdzę, iż ta technologia nie istnieje bądź nie była użyta na Hawajach. Technologia ta istnieje na 100%, na 99% była użyta w Kalifornii w 2018 roku i wielu innych miejscach i najprawdopodobniej była też skutkiem ostatnich wydarzeń na Hawajach. Ale ten materiał, który ma już swoje lata, pokazuje dobitnie, że technologia ukierunkowanej energii istnieje oficjalnie i jest w użytku. Posłuchajcie sami. Niegdyś pokojowa arena zamieniła się w domenę wojenną. Uzbrojono przestrzeń kosmiczną za pomocą zabójczych satelitów, ukierunkowanej broni energetycznej i nie tylko, starając się wykorzystać nasze systemy i osłabić naszą przewagę militarną.
Energy weapons,
Ukierunkowana broń energetyczna, znana również jako DEV, to broń, która wykorzystuje wysoce skoncentrowaną wiązkę energii, w tym lasery, mikrofale i wiązki cząsteczek.
After decades
Po dziesięcioleciach badań prowadzonych w Stanach Zjednoczonych w 2015 roku kontrahenci z branży obronnej ogłosili, że systemy te mają zostać uruchomione do 2020 roku, a obecnie ogłaszają, że są gotowe do wdrożenia w terenie. Rosja, Chiny, Indie i Wielka Brytania również opracowują ukierunkowaną broń energetyczną.
Weapons as well.
And Iran has had them in use since at least 2013.
Iran używa ich co najmniej od 2013 roku. W 2019 roku Turcja jako pierwsza oficjalnie wdrożyła tę technologię w walce,
In 2019, Turkey was the first to officially deploy this technology in combat when they claimed to have shot down a Chinese-made drone supplied to the Libyan National Army.
twierdząc, że zestrzeliła chińskiego drona dostarczonego libijskiej Armii Narodowej.
On September 16th, Defense Secretary Mark Esper announced that China and Russia have already weaponized satellites with directed energy weapons.
16 września sekretarz obrony Mark Esper ogłosił, że Chiny i Rosja już uzbroiły satelity w ukierunkowaną broń energetyczną.
Meanwhile, in space, Moscow and Beijing have turned a once peaceful arena into a war-ready domain.
Tymczasem w kosmosie Moskwa i Pekin przekształciły niegdyś pokojową arenę w domenę wojenną.
They have weaponized space through killer satellites, directed energy weapons, and more, in an effort to exploit our systems and chip away at our military advantage.
Uzbroili przestrzeń kosmiczną w zabójcze satelity, broń ukierunkowanej energii i wiele więcej, starając się wykorzystać nasze systemy i zmniejszać naszą przewagę militarną.
And for the past few years, many have wondered if these advanced weapon systems have anything to do with the unprecedented fires we have seen in the past few years.
Przez ostatnie kilka lat wielu zastanawiało się, czy te zaawansowane systemy uzbrojenia mają coś wspólnego z bezprecedensowymi pożarami, które widzieliśmy w ciągu ostatnich kilku lat. Broń laserowa jest w stanie zniszczyć cel za pomocą zewnętrznego ciepła,
Laser-based weapons are able to destroy the target with external heat. And microwave weapons are designed to penetrate the target through external antennas and sensors and ignite the internal electronics, destroying them from the inside out.
a broń mikrofalowa jest zaprojektowana tak, aby penetrować cel przez zewnętrzne anteny i czujniki i zapalać wewnętrzną elektronikę, niszcząc ją od środka.
This could explain how thousands of homes have rapidly burned into their own footprint while the trees surrounding them survive.
Mogłoby to wyjaśnić, jak tysiące domów szybko spłonęły, podczas gdy otaczające je drzewa przetrwały.
And it could explain the several cars we have seen utterly destroyed with temperatures hot enough to liquefy glass and metal.
Mogłoby to również wyjaśnić kilka samochodów, które widzieliśmy całkowicie zniszczone w temperaturach wystarczających do stopienia szkła i metalu. Michael Janisch, gospodarz kanału YouTube Dutch Science, badał aktywność trzęsień ziemi przez ostatnie 10 lat.
Michael Janisch, host of the YouTube Dutch Since channel, has been researching the Earth's seismic activity for the past 10 years.
W ciągu ostatnich kilku tygodni odkrył zdjęcia satelitarne, które pokazują rozprzestrzenianie się pożarów w równej odległości, które wybuchły w ciągu 4 godzin.
During the past few weeks, he has discovered satellite imagery that show an equal distance spread of fires, all starting within the same 4 hours.
4 hours, we've got ourselves an equal distance spread of fire here, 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 and here.
4 godziny? Mamy tu równą odległość rozprzestrzeniania się pożarów. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Więc co może spowodować równomierne rozprzestrzenianie się pożarów?
So cause equal distance spread of fires?
Tylko dwie rzeczy: matka natura lub człowiek, prawda?
Well, only two things, Mother Nature or man, right? There's no storm in the area. You can't blame a storm.
W okolicy nie ma burzy, nie można winić burzy. Więc co może spowodować równomierne rozprzestrzenianie się pożarów?
So what could cause an equal distance spaced fires to spread out across, what do you think that is?
Jak myślisz, co to jest? Ile tu jest?
1/3 of Idaho?
1/3 Idaho?
And he also discovered what looks to be a beam of light that can be seen in the infrared spectrum, like a microwave.
Odkrył również coś, co wygląda na wiązkę światła, którą można zobaczyć w widmie podczerwieni, jak mikrofale.
On September 8th, a beam of light can be seen directed to the Dolan Fire of California.
8 września widać wiązkę światła skierowaną na pożar Dolan w Kalifornii.
The beam appears to excite the heat signature of the fire as it is held on target for over 2 hours.
Wiązka wydaje się wzbudzać sygnaturę cieplną pożaru, ponieważ jest utrzymywana na celu przez ponad 2 godziny.
Right before dawn, watch that. This is yesterday going into this morning.
Tuż przed świtem, wczoraj i dziś rano. To jest w Kalifornii.
This is in California, the beam coming from space up above Oregon, or somewhere in between this and Oregon.
Wiązka nadlatuje z kosmosu nad Oregon lub gdzieś pomiędzy tym a Oregonem. I kiedy przechodzi, zobacz, jak się wzbudza.
And as it's going through, see how it excites?
Gdy promień się rozprzestrzenia, zobacz, jak się wzbudza.
As the beam is spreading, look how it excites.
Nie ma co do tego wątpliwości, a promień rozprzestrzenia się najpierw z małej, ciasnej wiązki do szerokiej wiązki, a następnie ogień rozprzestrzenia się do szerokiego ognia.
It's no doubt about it. And the beam spreads first. Look, the beam spreads first. It goes from a tiny little tight beam to a wide beam, then the fire.
Oh my God. It's like Lahaina is on fire. Oh my God. Terrifying. Oh my God, I hope there's no animals out there. Oh, and look at that. All right, I better go back to the bank area. Oh my God, look at this. Unfucking believable. Power lines down. Look at that. It's like it's... <gasps> Oh my God. Oh my God. There's somebody out walking in the middle of the street. I don't know.